Przebarwienia zwane również melasmą bądź ostudą są, jest to jak gdyby nadmierne nagromadzenie się barwnika w skórze, a więc melaniny, głównie w okolicach czoła, w okolicach skroniowych oraz nad wargą górną. Jest to wynik nadmiernej ekspozycji na słońce połączone z czynnikami predysponującymi, a więc przebarwienia powstają przede wszystkim u kobiet. Związane jest to z nadmierną ilością estrogenów u kobiet, często u kobiet zażywających tabletki antykoncepcyjne. Oczywiście również jest to związane z pewnymi predyspozycjami genetycznymi. Wydaje się, że bardziej narażone są osoby z ciemniejszą karnacją. Oczywiście osoby z jasną karnacją również mają te przebarwienia, z tym, że no, z racji jaśniejszej karnacji, mniejszej melaniny w skórze te przebarwienia są zazwyczaj jaśniejsze. Domowymi sposobami niestety jedynie w niewielkim stopniu możemy walczyć z przebarwieniami, ponieważ one zazwyczaj są, z, jak gdyby, to, barwnik jest umiejscowiony w głębszych warstwach skóry. W celu całkowitego usunięcia przebarwień powinniśmy stosować bądź to zabiegi laserowe, bądź silne peelingi. A okres wakacyjny to nie jest moment na usuwanie przebarwień, ponieważ po każdych zabiegach laserowych bądź po peelingach powinniśmy się chronić przed słońcem w sposób jeszcze, jeszcze większy niż codziennie, stąd no, trudno się pewnie w taki słoneczny dzień jak dzisiaj wyłączyć całkowicie z życia. Podstawowa metoda to chronimy się przed słońcem, a więc po pierwsze nie wychodzimy na słońce, a po drugie nakładamy krem z filtrem i to nie, z ran-, nie tylko rano krem z filtrem pięćdziesiąt, ale również kilka razy w ciągu dnia na plaży minimum co dwie trzy godziny.